Bóbr! To jest jedna z takich rzeczy, za którymi rzeczywiście bym głosował.
<laughs> A czego by uczył Tomasz Lis? A, dziękuję, że zauważyłeś.
<laughs>
Co by było, gdyby? Poważne analizy abstrakcyjnych scenariuszy. Zapraszają Robert Karpowicz i Bartosz Gajda.
Start. <laughs> Witamy Państwa bardzo serdecznie.
Mój serdeczny kolega, ty jesteś Bartosz czy Bartłomiej?
I ja mam na imię Gajda.
Właśnie, dlatego mówię, że serdeczny. <laughs>
<laughs> I Robert Karpowicz.
Masz jakiś temat? Co by było gdyby?
Tak.
No to śmiało.
Co by było, gdybyśmy mieli oczy z tyłu głowy?
No powiem ci, do tyłu bym się już raczej nie wywrócił, to jakby od tego zacznę, nie?
Nie. I teraz pytanie, co by było zamiast oczu?
Ale pomyśl sobie o tych wszystkich zabawach z dzieciństwa, przecież to już jest bez sensu, że na przykład berek, nie?
Aha.
Już wiesz, w którą stronę uciec, bo widzisz.
Albo raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy.
Patrzy.
<laughs> Ona cały czas patrzy. Plus też wymyśliłem, że ci ludzie, którym jest niedobrze, jak siedzą tyłem do kierunku jazdy, teraz by mieli luz.
No.
<laughs>
Doskonale, bo w Chinach mają takie pociągi, że jak się zmienia kierunek jazdy, to oni obracają te fotele.
O, proszę.
No to już mogliby na śrubki przykręcić na stałe.
<laughs> A u nas mamy takie pociągi, że jak obracają, to nic się nie dzieje. <laughs>
<laughs> Chyba że wykręcą te śrubki, bo jeszcze nie wiedzą o tym, że to można wykręcić.
Chyba, żeby... <laughs>
Co by było,
Tak.
gdybyśmy czytali w myślach?
Aha. O, jakby ktoś czytał w moich myślach, to by czytał cały czas jestem głodny.
No. <laughs> To ja wiem. Nie trzeba cię znać, żeby cię rozczytać.
<laughs> Mnie można czytać jak otwartą księgę.
No, ale wiesz co, z jednej strony bym chciał, a z drugiej trochę się tego boję, gdybym rzeczywiście czytał w myślach kobiet.
No, był taki film, ja oczywiście nie oglądałem tego. Mel Gibson to kiedyś, ale
No. A to nie, ja miałem kontuzję akurat wtedy, też nie mogłem obejrzeć, no.
<laughs> ja byłem na L4.
Tak, ale ja mam zwolnienie, ja mam usprawiedliwienie.
<laughs>
<laughs> Ale wiesz co? Byłoby piękne?
No.
Skończyłoby się to słynne powiedzenie domyśl się.
<laughs> O, tak, ciekawe.
Nie trzeba.
No.
Wszystko byłoby czytelne, nie?
Ale kłamstwo by się musiało skończyć, nie? Że o, właśnie miałem do ciebie dzwonić, a nieprawda.
No, <laughs> tak.
<laughs> Podobnoż dwa największe kłamstwa ludzkości, naprawdę.
Bzdury mi tu gadasz. No, no.
To kocham cię, zupełnie poważnie i właśnie miałem do ciebie dzwonić, naprawdę.
Bez jaj.
Gdzieś wyczytałem, być może bzdurny artykuł, ale w nim było to uzasadnione.
Dobra.
W sensie najczęściej wypowiadane kłamstwo, o.
No. Niesamowite. To z tym kocham cię trochę mnie zdziwiłeś.
Mhm. I czy dzieci by słyszały przekleństwa wtedy?
Tak, albo mój syn na przykład. Mogę dzisiaj zostać na noc u Pauli?
<laughs> A ja też. <laughs>
<laughs> Dobra. Nie, mam jeszcze gorszy żart.
Jak? <laughs> No dawaj.
Dobra, ale ja pierwszy.
<laughs> <laughs>
Ale dlatego <laughs> świadomie podkreśliłem, że to jest żart.
Ta, aha!
Nie wolno tak.
Ale co innego pomyślałeś się, to...
No ale wiadomo, że jak skoro czytamy myśli, to już lepiej je uzewnętrzniać od razu, nie?
<laughs>
Ale pytanie, czy byłoby nam z tym łatwiej, czy trudniej?
Trudniej, zdecydowanie trudniej.
Tak?
Chyba żebyśmy się przestawili jakoś.
Mhm.
Też był taki film, a i ten akurat widziałem. Polski tytuł to Pierwsze kłamstwo albo Wynalazca kłamstwa z Rickiem Gervaisem. Taki...
Ściemniasz.
Nie, to oryginał się nazywał The Invention of Lying.
A, bo widzisz, bo ty znasz języki, to tak.
Ale po polsku... Nie, ja znam języki, znam. <laughs> Tylko swój i kilku kobiet.
Zrozumiałem, dotarło do mnie.
I tam był pan, który cały świat mówił prawdę i był pierwszy pan, który się zorientował, że można powiedzieć nieprawdę i robił wszystkich w konia.
Aha. Bambuko.
Tak.
Mhm.
I a propos tego, że czytać, że to jest prawda.
A i oni wszyscy myśleli, że to jest prawda, bo wszyscy mówią prawdę.
Tak, tak. I on to wykorzystywał, ale...
Ty dobre ty. O, ja bym wykorzystywał na maksa, a ty?
A co pierwsze pomyślałeś?
<laughs> Ja tu mieszkałem.
<laughs>
<laughs> Co państwo tu robią? <laughs> No i co? I musieliby wyjść, nie?
Musieliby wyjść. Aha, mnie. <laughs> No i chyba nie dałoby się...
No to są moje pieniądze.
<laughs> To nie...
<laughs> Wiesz co, ja bym chciał zostać trochę w takich klimatach dzieciństwa, bo ja sobie pomyślałem, co by było, gdyby naszymi nauczycielami były zwierzęta.
O, tak. Tak. O! No, to na pewno byśmy... Niektórzy by bardzo szybko obierali banany. Bo nie wiem dlaczego, jak powiedziałeś zwierzę, od razu sobie skojarzyłem z gorylem.
Z gorylem od razu?
Tak. Nie wiem dlaczego.
No nie, no mi się wydawało, że na przykład, nie wiem, nauczycielem WF-u powinna być koza.
Aha.
<laughs> Był skok przez kozę, nie?
Aha. <laughs> Dzisiaj skaczemy przeze mnie.
<laughs>
Każdy dwa skoki, a później macie piłkę i grajcie. <laughs>
Dokładnie tak.
To jest taki rumuński lekkoatleta najsłynniejszy. Macie piłkę i grajcie.
Macie piłkę.
<laughs>
<laughs> Było. Ale z drugiej strony, wiesz co, no ja mam wrażenie, że jednak to już się kiedyś wydarzyło, bo ja miałem nauczyciela barana, nie?
W podstawówce u mnie w klasie był rak, goryl, a w liceum orzeł. I jeszcze było jakieś zwierzę.
No orłami to wszyscy byli.
<laughs> Ale w sensie no, po nazwisku Jota w Jotę. A czego by uczył Tomasz Lis?
<laughs> Dziennikarstwa.
Kultury. <laughs> Sawrar,
Sarwibro.
Sarwivro by uczył.
<laughs> Dokładnie, dokładnie.
To on jest tak.
Kto powinien być nauczycielem matematyki?
Sum. Drogi sumie. <laughs> Czy w swym pojęciu, czy sum umie?
W sumie masz rację, powiem ci.
<laughs> W sumie macie rację, tak?
<laughs> Byłoby zabawnie. Mnie dzisiaj ta, już chciałem powiedzieć brzydko, samica psa wkurzyła.
<laughs> Kundlica.
No to jest ciekawa koncepcja. Ja uważam, że świat byłby piękniejszy dzięki temu.
A na przykład studia wyższe też?
No obowiązkowo, oczywiście tak.
Nauczyciele zwierzęta? Okej. Jeleń dumny.
No, sowa, wiadomo, nie?
To by...
Bóbr!
Bóbr nie, bóbr to musiałby być w tym. Z strażnikiem w akademiku.
<laughs> Patrz, bober! <laughs> Nie przejdzie.
<laughs> Bo...
Kopnij mu jakąś lipę, to wiesz, to się wbijemy na akademik.
Ja nie mogę, ja mam z bobrem na pieńku.
<laughs>
<laughs> Tak, o, prawie, A, dziękuję, że zauważyłeś.
Ale powiem ci, lubisz się bawić słowem, nie? <laughs>
<laughs>
Idzie ci to, idzie ci to. No tak. Co by było, gdyby w mieście były takie autobusy tylko dla naturystów? To już to widzisz, nie?
Myślę, że część osób by pokochało komunikację miejską.
No właśnie, a jeździłbyś?
<laughs> Chyba nie.
Jedno mnie zastanawia, czy byłyby specjalne takie przystanki przebieralnie? <laughs>
<laughs> Tak, tak. Tak jak na basenie, że wchodzisz z jednej strony ubrany i wychodzisz rozebrany prosto
Nie? <laughs> Tak, tak. Tak. Gdzie to? No czeka na przystanku, nie?
na przystanku.
No.
Mam swoją szafkę na Domaniewskiego.
Dokładnie. No, wysiadasz na Mickiewicza i tam się przebierasz, nie?
<laughs>
Szafka numer 16.
A czy byłyby darmowe? To o to by chodziło, że są darmowe, czy po prostu
No a gdzie schowałbyś bilet?
w kasowniku? <laughs>
<laughs> Znaczy, jedno jest pewne.
Skasuje mi pan bilet?
Wszyscy jeździliby na waleta, nie? <laughs> W autobusie.
I wchodzi kanał. Dzień dobry, kontrola Amoni.
<laughs> Kontrola.
<laughs> Ogólna, taka ogólna kontrola.
No. Zastanawiam się, czy wtedy na przykład te autobusy miałyby normalne szyby, czy jednak takie lustra weneckie, nie? Żeby nikt nie widział.
Mleczne.
Takie mleczne na przykład, no.
Jak zęby.
Nie, nie, właśnie takie lustra weneckie, nie?
Że oni nie widzą? Nie, nie, my nie widzimy.
No, że z ulicy nie widzą.
Z ulicy nie widzą.
Mhm.
Aha.
Opa, jadą golasy. Nie?
<laughs> W środku siedzą, tu jadą golasy, jedzą tłuste kiełbasy.
Kiełbasy. No to musiałby nową bajkę napisać.
Dobra, ale bo pytanie mam.
Mhm.
Po co? <laughs> Nie chciałbym wyjść na ignoranta.
Właśnie wiem, ja wiem, <laughs> istotnie to jest dobre pytanie.
Czy to ze względu, że ci ludzie by chcieli po prostu...
Po prostu by chcieli, wiesz, no jej.
Są tacy kultura, że chodzą nago.
No oczywiście, no tak. No dokładnie, mają swoje baseny, wiesz, mają sauny, mają plaże.
Ja kiedyś byłem w saunie nago.
Z reguły tak jest lepiej niż w ubraniach.
No, niż w ubraniach. <laughs>
Byś się bardziej spocił po prostu w ubraniu.
No, tylko później wszystko do prania.
Głupia ta sauna, nie?
<laughs> Głupie.
<laughs> Nie lubię, wszystko do prania od razu.
No to jeżeli są plaże, autobusy, to co dalej? Później na przykład te naturalne czwartki.
<laughs> W robocie, nie? Tak.
<laughs>
W korporacjach. To jest dobre.
Owocowe czwartki i środa, Dzień Natury.
W Sejmie. <laughs> Wiesz, jak wszyscy to w czwartek, nie?
<laughs>
No sorry. Tak wyszło. Posiedzenie Sejmu, dziękuję.
O, Matko Bosko, czy naprawdę
Co, Ryszarda Terleckiego zobaczyłeś, tak? <laughs>
<laughs> Wyobraź sobie,
No.
że Ryszard Terlecki, Roman Giertych i Grzegorz Braun idą razem po korytarzu i gadają.
Nie no, to Grzegorz Braun szedłby z tą, nie? Z gaśnicą.
No. <laughs> Strażak sam.
<laughs> I jego ta gaśnica.
<laughs> No tak.
No mamy to.
Mamy to, super.
Mamy to. Świetne by to było. To jest jedna z takich rzeczy, za którymi rzeczywiście bym głosował.
Ja też, tak.
Nie?
Pewnie bym siedział w domu wtedy, ale zobaczyć to na własne oczy.
To mamy. No. Tak. Także słuchajcie, to są takie rzeczy, my sobie tutaj gdybamy. Natomiast niechaj one będą propozycjami, o których społeczeństwo powinno dyskutować głośniej i odważniej.
A może wy, drodzy widzowie, słuchacze, macie jakieś propozycje, żebyście podesłali nam, co by było gdyby?
Tak, my to gwarantuję, że my to przegdybamy. Tam na dole w komentarzach można wpisywać.
Albo u góry, jak ktoś stoi właśnie na rękach teraz.
Chce ktoś obrócił monitor <laughs> na przykład. Ale różne rzeczy robicie, więc można obracać.
Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, cześć.
Bajo!
Co by było, gdyby? Wszystkie odcinki znajdziesz na YouTube, Player Radio ZPL oraz w najpopularniejszych aplikacjach podcastowych.